W bramce troszeczkę straciliście wiarę, że można odwrócić jeszcze losy tego pojedynku.
No na pewno był taki moment przez, nie wiem, dziesięć minut, że, że Włosi bardzo długo się utrzymywali przy piłce, nie mieliśmy pomysłu, żeby nawet im tę piłkę zabrać, a, a co dopiero strzelić bramkę. No szkoda, że tutaj Kuba nie, nie strzelił rzutu karnego, bo chociaż te, ta końcówka mogła inaczej wyglądać i na pewno lepiej by wynik wyglądał, ale no zgadzam się tutaj, że, że przy dwa zero już powietrze zsiadło nas totalnie.
Wyższa kultura gry, przed chwilą tak powiedział Paweł Brożek ze strony Włochów. Rzeczywiście widać też ich doświadczenie i to, że stracili te dwie bramki w eliminacjach, to na pewno nie jest przypadek. Jest to drużyna klasowa, która moim zdaniem Euro dwa tysiące dwanaście może być jednym z kandydatów do, do wygrania tego turnieju.
No na pewno jest to bardzo, bardzo dobra drużyna, tutaj nie trzeba ani nikomu przedstawiać nazwisk, bo są to zawodnicy z topowych klubów na świecie, także no jest to zespół bardzo, bardzo mocny, chociaż e, na pewno do, do ogrania, no mieliśmy swoje sytuacje, e, oczywiście przez te eliminacje oni przebrnęli bardzo szybko, tracąc dwie bramki, dwa remisy, same zwycięstwa, także no, no zespół, zespół troszeczkę odmłodzony, z innymi, z innymi gwiazdami, na pewno jest jednym faworytów do, do, do wygrania Euro.
Publiczność dzisiaj was nie poniosła tutaj na wrocławskim stadionie. Doping albo był słaby, cichy, albo go w ogóle nie było. E, trochę zawiedliście się na kibicach we Wrocławiu?
Znaczy nie, no bo to już chyba jest następne spotkanie, gdzie doping nie jest super, tak można powiedzieć. No wiadomo, że, że jest w tym troszeczkę naszej winy, bo gdybyśmy wygrywali, to na pewno kibice mieliby więcej radości z oglądania tego spotkania i łatwiej było im dopingować, ale, ale mówię, no pod problemem są to mecze towarzyskie, także mam nadzieję, że kibice też do tego tak podchodzą i, i na Euro już będzie mobilizacja na, na sto procent i lepiej będzie to wyglądało.
Turcja przegrała u siebie zero do trzech z Chorwacją w meczu barażowym. To też po powrocie, po powrocie do Trabzonu. No to wasz wynik wygląda mimo tej porażki zero dwa lepiej niż Turków w tak ważnym meczu.
No tak, ale na pewno tutaj kibicowaliśmy Turkom, żeby lepsze nastroje panowały w klubie. Także no tutaj wydaje mi się, że i tak Chorwaci byli faworytem w tym dwumeczu. <clears throat> Troszeczkę nieszczęśliwe losowanie dla Turków i na pewno na Euro już pojadą Chorwaci.
Dzisiaj się